Siemanko, z tej strony The Killer i witam was w naszym odcineczku z nowej serii. Jeszcze będzie ogólnie jedna seria. I dzisiaj będziemy mieć jakby normalny świat. Będziemy normalnie po prostu żyć. Mm, Jakby będziemy mieć zero wszystkiego i tak dalej. Będziemy sobie zdobywać diaksy. No i dobra. Oj, lagi są. Dobra, sorry, miałem y, trochę kłopotów technicznych, bo miałem lagi. No dobra, teraz już nie mam lagów. Wezmę sobie, ustawię w ogóle audience. Mm, to. O. To jest tak, jakbym y, grał na komputerze. Dobra, zdobywamy pierwsze nasze surowce. Nie wiem, czy będziemy sobie ogólnie robić na tym biomie. Mm, ten, na tym biomie, jak to się nazywa, dom. Autojumpa mam w ogóle, ja pierdzielę, jak ja nienawidzę autojumpa. Dobra. Oczywiście niestety nie będziemy mieć serii Skyblock, bo jakimś cudem nie mogę wejść na ten świat. Nie mam pojęcia, z jakiego powodu. Dobra, mamy tutaj pierwsze nasze owce. Dadzą wełnę. Ojeju, ale ją popchnąłem. Dobra, będziemy mieć już na pewno łóżko. Bo tu jest dużo owiec. Mm, jeszcze jedna. Pyk. O, tam są grzybki. Takie duże. Tam. Dobra, kurczaka trzeba zabić, no niestety. Albo dobra, w sumie kurczaczka sobie zostawimy, bo możemy go oswoić. Dobra, masz jedzonko. Ja bym chciał jeszcze tych o, nasionek, bo ja mam jedzonko, ale tam później sobie pooswajamy zwierzęta i tak dalej. Na razie musimy się rozbudować. Rozbudować sobie domek. I takie tam. Dużo surowców będzie nam potrzebnego do domku. Ja zrobię taki inny domek niż inni. Pyk, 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 pyk. Dobra, będzie na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na sześć kratek. Raz. Dobra, jeszcze nie będę budował, bo potrzebuję drewienka. Co tam się dzieje? Nie, bo wydawało mi się takie coś. Dobra. Pyk.
Będziemy mieć trzy plus. No to potrzebujemy jedenaście tego, tego drewna. Dobra. Jeszcze tutaj rozetnijmy drzewko. I pyk, mamy jedenaście. Dobra. Raz, dwa, trzy. Bo to już były cztery. Mm. Raz, dwa, trzy. Weź to rozwal. Trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć lipek. Pyk, pyk i pyk. A tutaj chyba jest na pięć. O nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurczę, źle. To musi być na sześć, a nie na pięć. Pomyliło mi się. Zaraz to rozwalimy. Dobra, jeszcze to i tamto. Dobra, widzimy się, jak już będziemy mieć jakby... No. Dobra, mam już te filary postawione. Więc teraz e, trzeba zrobić podłogę i dach. Straciłem ogólnie trochę H P, ale tym się na razie nie będę przejmował. W ogóle muszę szczaić jeszcze jedzonko. Bo straciłem trzy i pół serca. Pyk. Ale tutaj było mało tego drewna. W ogóle dziwnego mam skina. Bardzo ten skin mi się nie podoba. Mm, dobra. Pyk, pyk. Pyk. Tu będą drzwi. Okej. Tylko my potrzebujemy w ogóle jedzenia. No nie no, to w ogóle nie ma żadnych świń ani nic. A z owcy to nie wypada jedzenie. A no to mamy lekką lipę. Fu.
Dobra, tam są kurczaki. Tutaj są kurczaki, więc je zabijemy, no bo kurde, nie mamy jedzenia, a musimy mieć jedzenie. Kurde, chodź tu, kurczaku, o. Ej, mam kompletnie jakiegoś teraz laga. Ej, co jest? Co się stało? Ej, w ogóle się nie mogę ruszyć. Nie wiem czemu. Ej, co jest? Halo? Ej, dobra, widzimy się zaraz. Ej, dobra, już się ogół mogę ruszać przez nie wiem ile, ale nie mogłem ogólnie, nie wiem, znowu jakby nie mogłem się w ogóle ruszać ani nic, nie wiem z jakich powodów. No, może był lag serwera, nie wiem, ale dobra. Lecimy już do domku, o ile pamiętam, gdzie jest. O kurczę, ale mamy serio biedę z jedzonkiem. Nie, skończył nam się, skończyło nam się jedzonko, skończyło. No. O nie, jestem zatruty. Ej, znowu coś? Znowu się nie mogę ruszyć. Dobra, widzimy się zaraz. Moi drodzy, nie wiem, co się kompletnie dzieje, ale cały czas nie mogę wchodzić na serwer albo coś. Nie mam pojęcia, z jakich powodów. Co to w ogóle ma być? No, to już nie mogą być lagi serwera, nie wiem, ale dobra. Lecimy do naszego domku. Był tutaj gdzieś. Widzicie to? O nie! To może oznaczać tylko jedno. Nie, ja już nawet nie chcę wiedzieć, co to jest. Dobra. Nie no, błagam was, ten on... O, jak on się wkradł na mój serwer? Co jest? Sprawdzę, czy ktoś jest na moim serwie. No nie, nie ma nikogo. No dobra. No kurde, jak ja to przeczytam. Hop, hop. I hop. Tu on. No nie, dobra. Już wiemy, że to on, ale ja chcę normalnie nagrać odcinek z normalnego survivala, daj mi spokój. Tu on. Hehe. Muśla... Co? Muśla... Co to jest napisane? Muślaleś, że cię nie znajdę. Co to jest? Chyba myślałeś, że cię nie znajdę. To się mylisz. Mam dla ciebie zadania. Ojeju.
Masz dokończyć swój dom i zrobić kilka innych. Smiledzę cię. Jeju, on niewyraźnie piś- pisze. Śledzę cię chyba. Człowieku. Aha, no mamy skrzynkę, no. Ale ja... On, ale to jest nie fair. On sobie ściąga rzeczy z Creative'a i wbija na mój serwer i robi takie rzeczy. Uwaga, co tu jest? Ja, ja nie mogę patrzeć. O mój Boże. Mówiłem, że to, że coś ściągnie z Creative'a. O mój Boże. Co tu się odwala? Od razu sobie to wezmę. Ale... Mm, nie, ja nie wiem, czy tego w ogóle mogę używać, bo takie cheaty w Minecrafcie to... Mm, nie wiem, czy ktoś, czy ktoś lubi, ale dobra, no. Rozkazy to rozkazy. W ogóle ej, nie pomyślałem teraz o tym. Co teraz akurat on nam może zrobić? Nie no, pewnie może nam zniszczyć serwer, no bo jak nie wykonamy jego zadań oczywiście. Jaju, jeju. Dobra. Mm, tutaj nie będzie okien. Sorry za to. Raz, dwa. Dobra, tutaj jest tak. Pyk, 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 pyk i pyk. Dobra. Raczej mm, to akurat dokończenie domku jest dla mnie dobre, że mi dał surowce. Ale on nie... Ale jak on śmie w ogóle się wkradać na serwer? Ja chcę sobie normalnie nagrać odcinek w spokoju, bez tego on już, mm, bo tydzień nie było odcinków. Przez ten tydzień już zapomniałem o nim. No i nagle chciałem sobie nagrać odcinek, a ten mnie dręczy, to nie. Ciekawe, czy jak ciągle będę tworzył nowe serwy, to on będzie ten, będzie też mnie tak jakby denerwowało. Ej, czekajcie, czekajcie, on napisał, że śledzi mnie. No jak, no nie ma nikogo na serwerze. Widzicie to po prawym rogu? Yy, za... Co to jest? Za W V O Q G O. Co to jest? Nie wiem, ale ogólnie sam jestem na serwie. Raczej, no sprawdzę jeszcze. Raczej nie wiem, jak sprawdzić. No powinienem ogólnie być sam na serwie. A nie ten on. Jeju, jak on... On mnie męczy. Napiszcie w komentarzach, czy was y, też męczy. A ja nawet tutaj tego nie dokończyłem. No ale przecież ja zrobię jeden albo dwa domy. Przecież tych desek on mi dał tak mało, no trzy staki. Ja, niby to jest dużo, no ciekawe.
Dobra, ale ogólnie musimy stworzyć jeszcze inne rzeczy. Um, oprócz domu. Raczej nie inne rzeczy, tylko na przykład deski, raczej nie deski, jeju, patyki i e, w takim rodzaju rzeczy. Dobra, pół staka mi tam starczy. Chyba mi starczy, bo nie wiem. Aha, jeszcze muszę zrobić drzwi. A nie, drzwi mi dał chyba. Nie wiem, zależy. Nie no, musiał mi dać drzwi, bo do budowy domu raczej, że są potrzebne drzwi. No, co mi wchodzisz do domu? No, prawie mi weszło. Pyk, pyk. Ogólnie nie wiem, jak się nasz dom będzie prezentował, prezentował. Zobaczymy jeszcze. A żeby nie było, że on mi zabiera przedmioty i że spali mi je, to ja sobie ukryję skrzynkę. No i co, może mnie nie śledzi jednak, tylko tak mówi. Ukryję sobie przed nim skrzynkę i tam sobie schowam patyki i takie tam. No bo skraftuję sobie z tych desek, które mogę. A w sumie po co te, które mi dał? A w sumie po co mam to chować? No nie wiem. Nie wiem, czy może mi to spalić. W sumie po co mi paliłby rzeczy? No, w jakimś sensie może mi palić rzeczy. Znaczy ja ogólnie na to nie pozwalam, żeby mi palił rzeczy, ale on robi sobie co chce z moim światem. To mi się nie podoba. Napiszcie w komentarzach, czy wam też się to nie podoba. Tylko ciekawe, po co on w ogóle do mnie przyszedł na ten serwer. Pyk i pyk i pyk. Kurde, cały dirt wypada tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli nam dwie deski zostaną, spoko. Jeju, patrzcie, ile my zbieraliśmy tego dirta. Wow. Tyle, ile było w podłodze. Dobra. Ja mam w ogóle zrobić dom. Patrzcie, no mój dom ogólnie musimy dokończyć, ale tylko nam stak desek został. W sumie jeszcze mamy kamień i takie tam. Te drewno, które mi teraz zostanie, to ja sobie je wykorzystam na skrzynki. No nie, nic mi nie, nie powinno zostać. Dobra, tamten stak sobie zostawię na inny dom. Po prostu sobie wykopię normalne drzewo.
O tutaj. Pyk, pyk. O, i będzie... O, i jak na początku mówiłem, że będziemy nagrywać drugą serię, to to może być seria ze Spróbuj się nie zaśmiać. Tak, to będzie seria ze Spróbuj się nie zaśmiać. I nawet dzisiaj się jeszcze pojawi. Dobra, zostanie mi jedna dyska według moich obliczeń. No. Ale ja się dziwię, jak on się w ogóle włamuje na mój serw. Przecież... Czyli to nie jest ogólnie prywatny serwer. No ale nie wiem. Dobra, no to mamy zrobić jeszcze jakiś dom. To bym go tutaj zrobił. Hmm. Tylko nie mam pomysłu na niego. Dobra, mam już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy. No i co jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. No musimy mieć tak, chyba. Jeszcze jakby to. Jeju, no jeszcze nie mam nawet żadnego kilofu. Ten on to jest głupi i bezsensowny. No i tylko jest jeden plus, że on nam daje y, przedmioty różne do budowania. Ale to jest tylko jedyny plus. Nie ma innych plusów. Nawet nam nie dał narzędzi do niszczenia tego, no to wiem, no to na pewno jest wredny. O, tutaj będą drzwi na zewnątrz, żeby było lepiej. W sumie. O, czy tak na zewnątrz, o to mi chodzi oczywiście. To źle w sumie wygląda teraz. Ale dobra, robimy <clears throat> byle jaki domek. Mam nadzieję, że nie będzie zmieniał tego na czerwoną wełnę. A w sumie co ja paplam? No teraz już pewnie zmieni, bo mnie słucha. Nie wiem, czy on mnie w ogóle słyszy, bo ja mam takiego Minecrafta. Raczej w tym Minecrafcie chyba słychać osoby, jak gadają. Nie wiem. Dobra, ogólnie sobie wykorzystaliśmy jedno szkło. Co jest? Co jest? Patrzcie, jak to szkło się długo kopie. Raczej no tam dwie sekundy. Normalne szkło to pół sekundy. To jeszcze sobie zrobię teraz łóżko. Bo muszę się jakoś przespać. Tak. Damy sobie je tu i pyk. Śpimy. <clears throat> Dobra. Chyba zrobimy ten domek i kończymy odcinek, bo już nagrywamy go osiemnaście minut. Nawet macie pokazane w, na lewym, pod serduszkami. Dobra, mało nam zostało tego stone'a. W sumie pół staku to jest dużo. Ale tam nie liczymy tego. No i teraz będę musiał zrobić takie coś. No i zrobimy dach. Z drewna będzie. Taki domek mamy różnokolorowy. Raczej no szary i ogólnie brązowy. Nie wiem, czy to jest brązowy. No taki jasny brązowy. Dobra. Pyk, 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 pyk. O, dobra, niszczymy to. Dobra, widzimy się po końcu tego domku. No dobra, minęło trochę czasu. Ogólnie kończę już domek. No zaraz wam pokażę, jak się pre- zaprezentowuje na zewnątrz i od środka. Tego dokładnie. I będziemy kończyć odcinek. Pyk, pyk, pyk i pyk. No i kończymy. Raczej nie odcinek to zaraz, tylko kończymy budowę domku. No i dobra, tak się prezentuje z zewnątrz. Taki w sumie ładny. No a ze środka tak. No i co? A tak ogólnie się moi prezentujemy. Ja już myślę, że możemy kończyć na dzisiaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Przede wszystkim subskrypcję. I dzwoneczek, żeby was nie ominęły filmy. A ja się z wami żegnam. Cześć!